Czy ja u was mogę zamówić taką zbroję średniowieczną?
A chodzi panu o jazdę lekką czy o jazdę ciężką?
No właśnie. Adamek był light heavyweight, no ale później był heavyweight. Nie no, to zdecydowanie będzie chodziło o zbroję dla jazdy ciężkiej.
To bez problemu, jesteśmy w stanie to zrobić.
No ale musi pan jedną rzecz wziąć pod uwagę, że ta zbroja dla jazdy ciężkiej, ona była przystosowana do tego, że nie dało jej się przebić tej kopii rycerskiej. Tylko że ta kopia rycerska to jest tylko kopia rycerska. A tu mówimy o ręce, o prawej ręce Najmana, która kruszyła nie takie rzeczy. I czy jakieś wzmocnienie tutaj, naprzód, żebym ja go po prostu nie podziurawił pięściami. No. Czy jest to możliwe?
Jest to możliwe.
No to pięknie. Słuchajcie, no to w takim razie, jeżeli ten termin 17 czerwca jest możliwy, no to jest po prostu miód na moje serce. No to znaczy, że będę mógł Adamka ile wejdzie i będę miał pewność, że go po prostu nie okaleczę, nie zrobię mu jakiejś wielkiej krzywdy i że go po prostu nie podziurawię pięściami. No. Pięknie. No to w takim razie zamawiamy. Tomek, bądź bezpieczny, trzymaj się, szykuj się do walki. Kopia rycerska dla ciebie już zamówiona.